Kościół katolicki jest matką uniwersytetów europejskich, także naszego Uniwersytetu Wrocławskiego, który ma metrykę katolicką, jezuicką. I to wbrew tym, którzy na siłę chcieliby wpisywać mu pruskie, antykatolickie korzenie. No, jeśli jestem przy naszej alma mater, to nie sposób tutaj pominąć wydarzenia, które się wczoraj tam rozegrało. Jak Państwo wiecie, tak zwany salon czy układ, mniejsza to o to, jak go nazywać, proklamował wojnę z faszyzmem. Kim są ci proklamatorzy wojny z faszyzmem? Jest to drugie albo trzecie pokolenie tak zwanych czerwonych dynastii. Proszę Państwa, te czerwone dynastie zostały u nas zainstalowane u władzy po drugiej wojnie światowej. Pod jakim hasłem? Hasłem walki z faszyzmem. Kto był wówczas reprezentantem faszyzmu polskiego? Niepodległościowa młodzież z Armii Krajowej, z Narodowych Sił Zbrojnych, z batalionów chłopskich i innych instytucji polskiego państwa podziemnego. Jej czołowi przedstawiciele to rotmistrz Pilecki, generał Fieldorf, Inka wreszcie. To właśnie ich oczerniano, plugawiono, przypisując im łatkę faszystów. To powraca, niestety to powraca. Proszę Państwa, to wczorajsze wydarzenie na Uniwersytecie Wrocławskim, czym się, jak można scharakteryzować? Otóż wrocławscy neostalinowcy zaprosili paleostalinowca. Kim był ten, pa, kim jest ten paleostalinowiec? To dawny politruk, zdaje się oddelegowany potem do y, obszaru nauki. Nie tylko politruk, to także N K W dysta, proszę Państwa, i członek takich zbrodniczych formacji, jaką były Informacja Wojskowa czy K B W, Korpus Bezpieczeństwa Wewnętrznego. To jest y, przetransponowana na grunt powojennej Polski, zniewolonej Polski, N K W D. Tak to właśnie wygląda. Z tego co wiemy, to podobno było to tylko szkolenie teoretyczne. Ale powstaje, proszę Państwa, pytanie. Walka z faszyzmem się rozkręca dopiero. Kiedy będą zajęcia praktyczne? I z kim, prawda? A zajęcia praktyczne będą obejmowały zdzieranie paznokci, urządzanie konwejerów, czy też w najwyższym wymiarze tragicznym strzał w tył głowy. Tak bowiem załatwiano polskich faszystów. Proszę Państwa, w pierwszym szeregu tej walki z faszyzmem stanął prezydent Wrocławia Rafał Dutkiewicz, jak Państwo o tym wiecie.
Też jestem tego zdania, też jestem tego zdania, proszę Państwa.